Czas na część pierwszą top 15 gier z Opening Night Live Gamescom 2025. Jedziemy! Na miejscu 15 Warhammer 40 000 Dawn of War 4, czyli powrót legendarnej strategii. Fani Warhammera w końcu się doczekali. Na miejscu 14 Resident Evil Requiem, czyli mroczny survival horror od Capcomu, kontynuacja kultowej serii. Na miejscu 13 Lords of the Fallen 2, czyli Souls-like, który wygląda jeszcze mroczniej i brutalniej niż poprzednik. Na miejscu 12 Black Myth Zong Kui, czyli twórcy Black Myth Wukong idą w nową legendę, klimat azjatyckiego dark fantasy. Na miejscu 11 Call of Duty Black Ops 7, kolejna odsłona cyklu FPS-ów od firmy Activision, tym razem z akcją osadzoną w 2035 roku, nie zabraknie również trybu zombie. To była moja pierwsza piątka. Jak Wam się podoba, dajcie znać w komentarzu. Zostawcie też followa, żeby nie przegapić drugiej części, w której wejdziemy do top 10.